Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. Dynamika tej Ewangelii jest bardzo szczególna. Widzimy człowieka, który siedzi. Jezus zachęca go, by wstał i poszedł, lecz już w, na-, w następnym zdaniu widzimy Mateusza i Jezusa znowu zasiadających razem. Ten, który siedzi w komorze celnej, ma pójść za Jezusem, nie idzie jednak, lecz zasiada z nim przy jednym stole. Dlaczego więc Jezus mówi pójdź, a już w następnym zdaniu proponuje mu, by razem usiedli? Ten człowiek, który siedział przy stole wypełnionym pieniędzmi, rzeczywiście poszedł w swojej pielgrzymce wiary dużo dalej, bo zasiadł przy stole, przy którym nie tylko nakarmi się słowem z ust Jezusa, ale dojdzie w tym swoim pójdź za mną aż do stołu, przy którym nakarmi się ciałem i krwią naszego Pana. Pójść za Jezusem oznacza usiąść z Nim przy stole. Przy stole Słowa i przy stole Eucharystii. Dziękuję Wam za to, żeśmy się dzisiaj spotkali, by to odkryć. I do zobaczenia jutro.